Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Ja nie jestem ani politologiem, ani nie jestem e, jakimś tam e, geopolityką się nie zajmuję, ani się nie zajmuję wojskowością, ani niczym takim. Natomiast chciałbym e, parę swoich przemyśleń e, tutaj przekazać w, w serii Ja to widzę inaczej odnośnie tego całego e, Afganistanu. Więc e, parę rzeczy mnie po prostu dziwi. Dziwi mnie też to, co mówią, to, to, to co się pojawia w mediach. Mianowicie w, w ogóle w światowych mediach dziwi mnie to, że wszyscy mówią, że to jest wina Bidena i to jest kompromitacja Bidena, ten całe wycofywanie się takie wręcz takie tchórzliwe, czy, czy jakieś takie haniebne wycofywanie się z tego e, Afganistanu. Tymczasem to była decyzja Trumpa. I e, to, że Ameryka mimo wszystkich swoich mankamentów i takich, i tego bardzo dużego podziału tam przecież politycznego, że Ameryka, czy amerykański prezydent dochodzi do wniosku, że jeżeli mój poprzednik podjął taką decyzję, to ja nie mogę przyjść i kurwa kopnąć w stolik, wywrócić wszystko do góry nogami, tak jak to w Polsce się robi. To, to nieważne, to wszystko zmieniamy, wszystko na odwrotkę, wszystko to, co on zrobił, to my zrobimy wszystko odwrotnie. Nie. On podjął jakąś decyzję i my jesteśmy poważnym krajem, który będzie kontynuował tą politykę. Jeżeli... Fakt faktem, że tam na pewno były takie myśli pod tytułem kurwa, zakończmy to przed tym dwudziesto, przed tą dwudziestą rocznicą i tak dalej, nie? I oczywiście, że tam popełnił ono błędy, ale popełnił błąd przede wszystkim Trump. I on był ostrzegany przez um, tych y, wojskowych, że to się kurwa nie uda, że oni nie są gotowi na to, żeby... E, no ale Trump chciał mieć sukces, bo on chciał pokazać, ja wyprowadziłem e, naszych, e, prawda, boys z e, Afganistanu, to moja zasługa, nie? No ale jakoś tak się dziwnie stało, że teraz winny tego, że, prawda, klęska, no to jest Biden, a nie Trump. To jest pierwsza rzecz, która mnie dziwi. Dziwi mnie to. Druga sprawa. Druga sprawa, która mnie dziwi, to jest to, że wszyscy się nagle o, o ten Polska musi wysłać samolot ratunkowy, musimy ratować naszych sojuszników z Afganistanu, to jest w ogóle racja stanu, bo inaczej będziemy niepoważnym krajem. Kurwa. <laughs> To, że my jesteśmy niepoważnym krajem, to wszyscy o tym wiedzą. E, przynajmniej od czasu publikacji raportu W S I e, Macierewicza, w którym ujawniliśmy swoich, e, swoich współpracowników w różnych krajach, e, swoich agentów, swoich e, właśnie tego typu ludzi, którzy mogli się przez to czuć zagrożenie. To, to wszyscy wiedzą, że jesteśmy niepoważnym krajem. Natomiast pytanie jest inne.
Dajmy na to, że jesteś, yy, yy, idziesz sobie, nie wiem, nad rzeką, nie? I widzisz, że ktoś się topi. I ty, kurwa, nie umiesz pływać. To co powinieneś zrobić? Powinieneś skoczyć i się z nim utopić? Czy powinieneś spróbować wezwać kogoś, kto umie pływać? Yy, może, nie wiem, spróbować yy, zawołać innych na pomoc, może spróbować, yy, może spróbować yy, jakiś, kurwa, linę rzucić, czy, czy jakąś gałąź podać. A my mamy podejście, nie, kurwa, to się utopmy, utopmy się. Przecież jak oni wyślą ten samolot, ja nie chcę, kurna, być złym, yy, yy, nie, nie chcę tutaj yy, wywoływać wilka z lasu, ale ja się obawiam, że oni wyślą ten samolot kurwa, w ogóle za późno, bo jeśli chcieliśmy kogoś ściągnąć z tego Afganistanu, tych tłumaczy i tak dalej, i tak dalej, to trzeba już to było, kurwa, dawno temu zrobić. Nie zrobiliśmy tego. No to teraz, jak wyślemy ten samolot, zaraz się okaże, że będzie trzeba ten samolot odbijać. Bo, znaczy w ogóle pytanie jest, czy oni mu pozwolą wylądować, nie? No ale co tam? W ogóle kto to poleci? Cywilna obsługa? Kasę wyślemy? Czy wyślemy, kurwa, lot? Czy co wyślemy? To nie jest, kurwa, wysłać po turystów do, do Hurgady. To jest, kurwa, wojna. No może, może akurat na szczęście, może nie będzie, bo to jest też jedna rzecz, która... Ale to za chwilę. Więc moim zdaniem nie powinniśmy wysyłać żadnego, kurwa, samolotu. No, nie jesteśmy takim mocarstwem, żeby tutaj, kurna, po, po, potrząsać szabelką. My tu nie zostawiamy naszych sojuszników bez tego. Nie. My im tylko jeszcze krzywdę zrobimy. Nie powinniśmy wysyłać żadnego samolotu. Powinniśmy co zrobić? Powinniśmy się poprosić o pomoc kogoś, kto umie pływać. Czyli Amerykanów. Ja wiem, że... <laughs> A, Amerykanów, a właśnie żeśmy sobie ich na zesrali, żeśmy sobie z nimi kontakty przez T V, Lex T V N, nie? Ale to tak nie działa. To znaczy... E, Lex T V N Lex T V N-em, a armia armią. Jeżeli byliśmy dobrym sojusznikiem w Afganistanie, a wiele było takich głosów, że tak, owszem, byliśmy lojalnym, tam nie wycofywaliśmy tych wojsk tak jak inne kraje tak szybko i tak dalej, i tak dalej. Więc moim zdaniem jest pole do tego, żeby do Amerykanów powiedzieć, ej, słuchajcie, wiemy, że tam będziecie wycofywać tych swoich, to my mamy tutaj jeszcze tutaj czterdziestu pięciu, czy tam stu, czy iluś tam tych naszych współpracowników, weźcie ich, zabierzcie z, ze sobą, a my ich odbierzemy potem od was. Tak powinniśmy zrobić. Oczywiście do tego trzeba mieć dobre kontakty z Ameryką, do tego trzeba mieć jakiś wywiad, który by, no może, może by tam trzeba wysłać jakichś dwóch, kurwa, Jamesów Bondów polskich, którzy by pojechali i tam tych ludzi poznajdowali na ten samolot ten. Czy to jest realne? Wątpię. Wątpię, bo to nie jest sytuacja taka, a bo mieliśmy kiedyś służbę, operacja samą w Iraku. Tak, ale to była inna sytuacja. My żeśmy mieli interesy z Irakiem, dlatego ta, ta e, operacja się udała i żeśmy w ogóle Amerykanów mogli wyratować, kurna, z Iraku, nie? Bo my robiliśmy interesy z Irakiem, jeszcze za czasów P R L-u. I mieliśmy tam swoich ludzi, mieliśmy tam swoje kontakty. W Afganistanie nic takiego nie mamy. My tam byliśmy W bandzie z Amerykanami. I skoro więc tak, to my mamy prawo oczekiwać, jako Polska, jako sojusznik, że w takiej sytuacji Ameryka nam pomoże ściągnąć tych naszych, prawda, yy, pomocników. Ale nie ma co się łudzić, że my, kurwa, wyślemy samolot, a może grom, kurwa, wyślemy ich na ten. My nie mamy takich w ogóle kompetencji, no. To jest tak, jak mówię, jakbyśmy szli na rzece, zobaczyli, że się ktoś topi, się wskoczyli, kurwa, i utopili się z nim. No, no sorry, no. Jeżeli e, ci ludzie poniosą, ci, którzy współpracowali z polską armią, poniosą jakieś e, konsekwencje, zostaną zabici czy ten, owszem, to idzie na nasze sumienie, ale, e, ale nie ma szans na to, że, że my nagle y, teraz, y, mówię, nie wiem, zrobimy jakiegoś Jamesa Bonda czy coś, będziemy ratować. No nie będziemy, kurwa, no. I y, takie nawoływanie do tego, a już w ogóle najpierw rząd pomyślał logicznie, no, gdzie z czym do ludzi, nie? Ale nie, opinia publiczna się wzburzyła, no to kurwa, wyślemy, kilka samolotów wyślemy, już jeden już kurwa kołuje, nie? To jest niepoważne. To są niepoważni ludzie. Y, aczkolwiek uważam, że y, media i opozycja też jest niepoważna, że i próbuje na nich to wymusić. Znaczy ja wiem, że to jest y, y, sposób na pokazanie ich indolencji i niekompetencji. I tak jest. Ale umówmy się, nic dobrego z tego nie przyjdzie. Moim zdaniem nie powinno się żadnego samolotu wysyłać. Druga sprawa. Mam nadzieję, że ci, yy, że, że, że wszyscy wyciągną z tej całej awantury, z tej, z tej wojny, wyciągną jakieś wnioski. Po pierwsze, Ameryka wyciągnie wnioski, że nie jest kurwa tak prosto wjechać z buta i w jakimś kraju um, zrobić swoje porządki. Nie? Co prawda Afganistan nie jest jakimś tam krajem. Afganistan to jest Afganistan. I nie wiem, jaki generał to powiedział. Wydaje mi się, że to był jakiś generał brytyjski, chyba gdzieś w osiemnastym wieku, który e, gdzieś tam najpierw tam tą Indię podbili, potem Pakistan i mówią, a to siłą rozpędu napierdzielamy do tego Afganistanu, co tam, co się może nie udać, nie? No i po tej e, chyba nieudanej e, kampanii mm, e, jeden z tych właśnie dowódców powiedział, że Afganistan to jest pieprzone gniazdo pieprzonych szerszeni. Notabene powstał taki film e, amerykański Hornet's Nest e, o właśnie wojnie w, w Afganistanie. E, więc e, dowiedzieli się o tym Anglicy, dowiedzieli się o tym Rosjanie e, za czasów Związku Radzieckiego, no i dowiedział się o tym, dowiedziała się o tym też Ameryka. Ale ja myślę, że to można też szerzej patrzeć, że tak naprawdę popatrzcie.
Nie ma w zasadzie takich wojen, jak były sto dwieście lat temu, że ktoś napada na jakiś kraj, zabiera mu ziemię, czy podbija tych ludzi, robi z nich niewolników i sobie tam żyje, nie? No nie, nie ma takich wojen. Więc to jest akurat chyba optymistyczne, no bo ja myślę, że z tego powinny też wyciągnąć wnioski inne kraje, nie? Nawet taki, takie Chiny, taka, taka, taka Rosja, że to nie jest tak, że kurwa, a przyjedziemy czołgami do Polski i będziemy, dołączymy to do Polski, będzie kurwa Rosja i Polska, nie? Podbijemy ich. No to, to tak już kurwa się nie da. Bo jeżeli najbogatszy kraj na świecie, mający na y, kupę po prostu y, pieniędzy, najwięcej na wydający na armię, podobno dwa milia- dwa biliony, przepraszam, dwa biliony dolarów kosztowała ta wojna. Podobnoż. Dwa biliony to jest dwa tysiące miliardów dolarów. To jest po prostu taka kwota, że to się w ogóle w pale nie mieści. Z drugiej strony, heh, ktoś te pieniądze zarobił, tak? To nie jest tak, że oni, że te pieniądze się rozpłynęły, nie? Jak śpiewał e, poeta, e, produkować broń to na tym świecie jest pierwszy i największy interes. Wielu by straciło, gdyby się uspokoiło. Na wschodzie i zachodzie wszystko by ucichło. Życie tych czy owych to drobnostka. To wszystko jest przecież wliczone w koszty. E, z drugiej strony można powiedzieć też, e, George W. dzięki tej wojnie e, swoje cele polityczne osiągnął. Drugą kadencję miał, chociaż się wydawało, że kurwa nie ma szans. E, ja myślę, że to w ogóle wynikało, ta cała wojna wyniknęła z tego, że e, oni sobie pomyśleli, my coś musimy zrobić. Nie może być tak, że ktoś przychodzi, nas, daje nam w pysk, bo tak można potraktować to ataki na World Trade Center tego jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Zaraz będzie dwudziesta rocznica. Eee, I my nic z tym nie robimy. To znaczy, generalnie lepiej było zachować zimną krew. No ale zachować zimną krew, może jakimiś tam e, dyplomatycznymi, no przepraszam, nie dyplomatycznymi, a wywiadowczymi metodami, jakimiś black ops, czyli tymi takimi ciemnymi operacjami C I A, wytropić tego Bin Ladena, wysłać tam na komandosów, czy tam dronem go kurwa zastrzelić. I tak by było lepiej, nie? Eee, I to by też pokazała Ameryka swoją siłę, a mniejszym kosztem, nie? Przede wszystkim mniejszym kosztem ludzi, no bo jednak Ameryka poniosła spore straty ludności, już nie wspomnę o Afganistanie. No ale wtedy im się wydawało, że Że tylko w ten sposób, prawda, to gniazdo niszcząc, oni są w stanie zniszczyć e, światowy terroryzm. Z drugiej strony, tak po prawdzie, to nie wiemy, co by było, gdyby tej wojny nie było, nie? No bo powiem wam szczerze, że ja y, po tym ataku na World Trade Center w dwa tysiące pierwszym roku, to ja byłem przekonany, że teraz co trzy miesiące będzie jakiś zamach. Tu, tam, owam. Ja wręcz myślałem, że po tym jak my wejdziemy do tego Afganistanu e, jako sojusznicy e, Ameryki, to w końcu będzie zamach w Warszawie. A nie było. Być może dzięki tej wojnie. Być może rzeczywiście e, wybili zęby tym, e, te, tym islamskim e, fundamentalistom. Nie wiem. E, ale nie można tego wykluczyć, nie? Z drugiej strony, co się okazało, że te zamachy tak naprawdę robili nie ludzie następne, bo jednak jakieś tam zamachy były przez te dwadzieścia lat. Ale umówmy się, zdecydowanie mniej było ofiar tych zamachów wszystkich zusammen do kupy, niż tych, które poniosły wojska koalicji w, w Afganistanie, więc yy, znaczy powiem szczerze, nie sprawdziłem tego, ale tak, tak myślę, nie? Znaczy inaczej, w ogóle e, bycie ofiarą e, terroryzmu to jest tak jakby wygrać e, w totolotka, nie? To znaczy jest to bardzo, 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 bardzo mało prawdopodobne. E, no, ale nie o tym, więc e, ja myślę, że ja myślę, że e, nie, nie jesteśmy w stanie w stu procentach powiedzieć, że ta wojna nic nie dała, natomiast no, dzisiaj patrząc, nie wiedząc wszystkiego, no możemy powiedzieć, no tak, to jest grzech Ameryki, grzech całego zachodniego świata. Zrobiliśmy rozpierduchę i nic z tego nie wyszło, ale mówię, mam nadzieję, że z tego będzie nauka. Nauka dla Ameryki, nauka dla może też innych krajów, które mają takie mocarstwowe ambicje, jak na przykład Chiny, na przykład w kontekście, nie wiem, Tajwanu. My wjedziemy nam na Tajwan, zrobimy rozpierduchę i będzie ten. Nie, kurwa, nie będzie. Będziecie mieli mega, kurwa, dużo problemów. Po co wam to? Po co wam to? Ja wiem, że Tajwan to nie jest Afganistan, ale jednak. Zarobicie sobie smrodu na, na, na cały ten. Po co to? Więc mam nadzieję, że to yy, będzie taką nauką i też taką dla nas optymistyczną, że to nie jest tak, że Rosja zaraz, o hurdur, wjedziemy czołgami tam w tydzień, no bo tam wyszło w tych badaniach, w tych ćwiczeniach, nie, że jakby zaatakowali, to w tydzień są w Warszawie. Ale co dalej, kurwa, co dalej? Co, zabiją wszystkich tych Polaków? Co, Polacy zrobią z nich niewolników, z nas? To nie jest takie, kurwa, proste.
Afganistanie najbogatszy kraj świata jednemu z najbiedniejszych krajów nie dał rady. To to nie jest tak, że nagle kurwa Rosja nas podbije i o, o zrobi z nas niewolników, będziemy ten. Oni swoje interesy tu rozgrywają, ale nie w taki sposób. No i wreszcie mam nadzieję, że ci talibowie też kurwa coś się nauczyli przez te dwa, dwadzieścia lat, że jednak się nie da tak na, na, na rympał, na pałę. Nie, my tu o, my będziemy swoje porządki, co tu batów tyle, ukamieniować i wychłostać i to. No nie. Z drugiej strony też trzeba powiedzieć, że to te, też jest jakim, jakaś w tym hipokryzja, że można być krajem, który ma bardzo surowe te, prawda, reguły Koranu, nie pozwala kobietom jeździć samochodem i jest bardzo dobrym sojusznikiem Ameryki i kurwa, można tam latać samolotami i w ogóle wszyscy są super zadowoleni z tych wszystkich Qatar Airways, e, e, Emirates i tak dalej, mimo że oni mają te swoje e, koraniczne metody. A tutaj y, będziemy się oburzać, o, ci talibowie straszni, straszni. Natomiast mówię, no oni mieli strasznie do, zły P R, więc myślę, że to, jak się teraz zachowują, zobaczymy, czy się nie zmieni, bo to może być tak, że to jest tylko na parę dni. Ale być może, że to jest dowód na to, że oni coś jednak zrozumieli. I oni mówią, my będziemy tu wprowadzać swoje porządki, będą musiały nosić kobiety te hidżaby, ale na razie może jednak Może jednak im pozwolimy, kto chce wyjechać. Niech wypierdala. Kto zostaje, to może jednak tą szkołę dla tych kobiet zrobimy, może im nawet pozwolimy jeździć samochodem, no ale to generalnie będą musiały się stosować, ale nie będziemy tu robić takiego gnoju, jak chcieliśmy robić kiedyś, nie? Bo też wiemy, że my musimy pozyskać tych ludzi. Oni, dlaczego ta armia afgańska nie, za, nie, nie, nie walczyła? Bo oni im zaufali, że może kurwa nie będzie tak źle. I jak ci talibowie mają troszkę oleju w głowie, to też dojdą do wniosku, że nie jest w ich interesie wyrżnąć kurwa, nie wiem, jedną trzecią narodu czy dwie trzecie narodu. Ich, w ich interesie jest się z nimi w jakimś tam sensie dogadać. Jeżeli są większością, no to luz. A jeżeli nie są większością, to muszą tak zrobić, żeby mieć tę większość. Ech. Tak ja to widzę. Więc e, mam nadzieję, że nie będzie tak strasznie, jak e, to wygląda. No, wygląda to strasznie, wygląda to, jest to upokorzenie dla Ameryki. Z drugiej strony, no to jest tylko upokorzenie, nie? Ale absolutnie, no absolutnie nie, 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 nie powinniśmy tutaj, kurwa, zgrywać jakiegoś nie wiadomo jakiego mocarstwa. My już, kurwa, samolot kołuje, my nie zostawiamy naszych sojuszników w potrzebie. Jak to nie? Oczywiście, że zostawiamy, kurwa, bo jesteśmy małym, słabym krajem.
E, ale skoro więc tak, to powinniśmy poprosić silniejszego o pomoc, czyli w tym wypadku Amerykę, i powiedzieć, słuchajcie, jak już wysyłacie tam te swoje samoloty, zabieracie tych swoich, zabierzcie jeszcze tych naszych. Oczywiście to nie jest proste, ale na pewno prostsze niż na pałę wysłać, kurwa, swój samolot. Jaki w ogóle, jaki to ma być samolot? Lotu? To ma być kasa wojskowa w obstawie F szesnaście? Jak oni to sobie wyobrażają? To jest, kurwa, nierealne, totalnie nierealne. A że oni wychodzą i jednego dnia mówią, że nie, nie, no oni się tam gdzieś rozpierzchli, no jak my ich znajdziemy? No, no nie da się. A drugiego, nie, już kurwa samolot kołuje, już kołuje. To tylko świadczy o tym, jak oni są niepoważni. To są niepoważni ludzie i na miejscu tych Afgańczyków ja bym sobie w ogóle nie robił żadnych nadziei, bo tylko im narobią gnoju. A, a najgorszy scenariusz to w ogóle taki, że będzie trzeba wysyłać, kurna, albo prosić Amerykanów, żeby wysłali kogoś, żeby ratował tych naszych, kurna, co tam pole, po, po, polecą z misją ratunkową. O ludzie kochani. No, także to jest moje przemyślenie o Afganistanie. Yy... Przy czym wiecie, no nie <laughs> jestem specjalistą od, ani od wojny, ani od geopolityki, ani ten. To są po prostu moje przemyślenia. Ja to widzę inaczej. Być może się mylę, znaczy nawet bardzo prawdopodobne, że w jakichś tam sprawach się mylę, ale naprawdę, jak ktoś myśli, że my jesteśmy takim mocarstwem, że wysyłamy samolot, ściągamy kogo chcemy i w ogóle ten, to, to tak nie jest, kurwa. I nie, nie, nie przywołujcie mi tutaj pomysłów, że a, bo operacja Samu, ten, bo to była zupełnie inna sytuacja. My żeśmy z Irakiem mieli duże, dobre relacje jeszcze za czasów P R L u i to pozwoliło, że mieliśmy tam swoich, prawda, kontakty, swoich ten, to pozwoliło pomóc Amerykanom wyciągnąć tam tych ich agentów. Ale w Afganistanie nic takiego nie było. W Afganistanie my byliśmy w bandzie z Amerykanami, byliśmy jakimiś tam najeźdźcami, staraliśmy się dużo gnoju nie zrobić, ale trochę gnoju zrobiliśmy, bo zawsze trochę gnoju się zrobi. I jeśli chcemy rzeczywiście coś komuś pomóc, to tylko i wyłącznie mówiąc, e, panie Amerykanie, e, pan pamięta, że my żeśmy zawsze byli obok i pomagaliśmy i tam naszych chłopaków też paru zginęło i ten, także skoro więc tak, to my wiemy, że Lex T V N, ja wiem, ale no nie mieszajmy dwóch różnych spraw, więc e, moja propozycja jest taka, żeby jednak tych naszych Afgańczyków też zabrać, a my ich zabierzemy od was, jak do was przylecą. My się zobowiązujemy, nie? A, a może w ogóle ci talibowie dojdą do wniosku, że komu się nie podoba, to niech wypierdala i wtedy uchodźcy, i wtedy możemy pokazać, że tak, owszem, przyjmiemy biednych y, uchodźców z Afganistanu y, do Polski, żeby mogli zacząć nowe życie. Przyjmiemy? Już to kurwa widzę. Już to widzę. No, także nie, nie świrujmy, żadnego samolotu nigdzie nie wysyłajmy, bo to, to mogą być z tego tylko jeszcze większe problemy. A prawda jest taka, że my nie chcemy żadnych Afgań-, Afgańczyków w Polsce.
My zostawiamy tych naszych sojuszników. I to nie pierwszy raz, no mówię, ten raport Macierewicza o W S I to, to, przy, to przy tym, tym to, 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 tam, to, to teraz to, to jest pikuś. Dobra. A to by było wszystko w tym odcinku. Takie moje przemyślenia. Tak to widzę inaczej. Ciekaw jestem, co wy widzicie, jak wy to widzicie. Jeżeli ktoś jakieś ewidentne widzi tutaj rafy mojego myślenia, mielizny, to zapraszam do dyskusji. To by było wszystko. Do usłyszenia. Cześć.